Witam was, moi kochani. Dzisiaj miały być prawdziwe historie, bo tak było najwięcej komentarzy po tym, jak się zapytałem, co byście chcieli. Ale ja zacząłem nagrywać prawdziwe historie i w połowie filmu na tym kanale naprawdę zrobiłem coś takiego. Nie no, to jest za nudne, ja tego nie mogę oglądać, nie mogę. Wyszedłem i myślałem, że się już poddam, że dzisiaj nic nie nagram, po prostu to zniszczyło moją psychikę. Także prawdziwych historii to raczej nie zrobię, chyba że jakoś na live'ie czy coś, ale... Bo ogólnie już kamerka zamówiona. Naprawdę, to jest zbyt nudne. Także dzisiaj troomtroom moje ulubione. Szczerze, z tych wszystkich kanałów, które skomentowałem, troomtroom to jest moje ulubione i to tak bez żartu, no, w sensie najfajniej się to komentuje, bo jest po prostu tak śmiesznie się to komentuje. I obejrzałem sobie dzisiaj znowu z zombie 15 trików DIY na przeżycie apokalipsy zombie. I widziałem jakieś pierwsze 5 sekund i już wiedziałem, że będzie grubo. O tym właściwie mówiłem, widzieliście <laughs> już wstępnie. Co tam mieliśmy? Sitko, znowu jakieś ochraniacze na ręce. Będzie grubo, będzie grubo. Troomtroom! Make it easy!
Wszystko było w porządku, dopóki nie doszły nas okropne wieści. Mieszkańcy miasta zostali zarażeni nieuleczalnym wirusem, który zamienia ludzi w zombie. Nie wierzysz? Włącz wiadomości. Ulice są przepełnione chodzącymi trupami, które zaczęły polować na żywych. A, wszyscy umrzemy! Co tu zrobić? W moich planach na weekend nie było zamiany w zombie.
Zobaczmy, plany na weekend, co tu jest? Poderwać Tomasza Karolaka, wynieść śmieci, no... No kurde, w zombie się nie miałem zamienić.
Oto najważniejsze zasady przeżycia na wypadek, gdyby spragnione krwi zombie włamały ci się do domu. Po pierwsze, zasłoń okna, żeby nie przyciągać do siebie uwagi. Zabarykaduj drzwi i okna meblami. Za późno, tłum głodnych zombie
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo. Co by dał stół postawiony tak po prostu przy oknie? Przecież jakby się rozwaliło szybę, to i tak po prostu lekkie popchnięcie i to i tak by poleciało. No ale już to są najważniejsze zasady, także jakby was atakowały zombie, a nie mielibyście tego w planach na weekend, no to oglądajmy, oglądajmy.
będą iść za tobą powoli, ale nie przestaną. Wchodzą już po schodach.
Takie kanały tyle muszą zarabiać z płatnych promocji, naprawdę. Jeszcze czasami tak na przykład tak chamsko na przykład mówią: wytnijcie coś tam z puszki po fancie, po niczym innym nie, bo inne puszki nie działają do zabijania zombie.
Do tego pomysłu potrzebne ci będą metalowe puszki i sznurek. Podnieś zawleczkę od puszki i przeciągnij przez nią sznurek.
Od fanty, zapomniałeś powiedzieć, że od fanty.
Kiedy dotkniesz puszkę stopą, narobi hałasu. Alarm antyzombie jest gotowy.
Spragnione krwi zombie
Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo, z tej strony Krzysztof Analityk i muszę powiedzieć, że to jest tak na siłę zrobione, Boże. Po co wam w ogóle coś takiego, skoro i tak te zombie w tym filmie robią No nie wiem, nie usłyszycie tego, jak robią tak w waszym domu i jest, nie wiem, kompletna cisza, nagle słyszysz Nie, spoko, to mikrofala, to zawsze się tak dzieje, nie? Ta apokalipsa zombie nie ma z tym nic wspólnego. Chodźmy dalej sobie oglądać Blowa. Co ja w ogóle mówię?
idą dalej, ale tym razem będą musiały zmierzyć się z bardziej poważną przeszkodą. Ten stojak je opóźni, a ty zdążysz się schować. Znajdź kilka długich gałęzi.
Bardziej poważną przeszkodą? Ten stojak je opóźni. Dajmy na to, jestem zombie, moim jedynym celem jest po prostu zjeść człowieka, zabić go, zjeść jego mózg i stoi przede mną na przykład fotel. To jest poważna przeszkoda, która i tak jest, myślę, że cięższa niż tamten stojak, obok którego można i tak przejść. O nie, nie da się przejść, kurde. Te zombie tutaj są chyba głupsze niż w poprzednim odcinku. Jeśli ktoś nie pamięta, to... Dobra, zobaczmy, jak się robi ten stojak, który jest poważną przeszkodą.
Naostrz końcówkę gałęzi nożem, żeby była ostra. Zrób to samo z resztą gałęzi. Przygotuj opaski kablowe. Ułóż gałęzie, aby się...
Opaski kablowe to są, kobieto, trytytki. Opaski kablowe, Boże, widać, że to nie jest polski kanał, no. Ale jak już tłumaczą, mają jakiegoś tłumacza czy coś, no to trytytki. Trytytki. Jeśli usłyszę, że ktoś na trytytki mówi opaska kablowa, lepiej się nie zbliżaj, nawet lepiej się nawet wtedy nie zbliżaj. No.
Wymieszaj i zgnieć banana widelcem. Dodaj starte jabłko. Wrzuć kilka ziaren i rodzynek. Dokładnie wszystko wymieszaj. Połóż miks na folii aluminiowej. Wygładź widelcem. Pokrój na małe kwadraciki. Włóż do pieca. Piecz przez 15 do 20 minut. Weź gryza. Pyszne! A co najważniejsze, praktyczne i odżywcze. Włóż ciasteczka do woreczka strunowego. Awaryjne ciasteczka na wypadek apokalipsy zombie są gotowe. A teraz pokażemy Ci, jak stworzyć zestaw ostatniej szansy i mieć ze sobą odpowiedni prowiant w razie ataku zombie. Nie zapomnij włożyć do plecaka wodę. Włóż ciasteczka owsiane. Nie zapomnij walkie-talkie, żeby komunikować się z innymi żywymi. Włóż szynkę konserwową. Mydło. Higiena jest ważna. Wilgotne chusteczki. Latarki. Nie będzie prądu. Krakersy. Zapałki. Powerbank. Super glue. Apteczka. Makaron instant. Zapalniczka. Twój awaryjny plecak jest
To był zdecydowanie najnudniejszy moment tego filmu, ale wiemy, co spakować, chociaż makaron instant, wiecie, jak czajniczek będziecie mieli, to sobie zalejecie, zjecie. Jestem ciekawy, czy ktokolwiek to ogląda i ma takie: no super, kurde, teraz wiem, jak przeżyć apokalipsę zombie.
Już idę robić stojak z patyków, żeby postawić przed pokojem.
Jesteś gotowa na spotkanie z całą armią zombie. A jeśli nie poradzisz sobie sama z inwazją zombie, przyjaciółka przyjdzie ci z pomocą. Zakrada się z tyłu i łapie potwora w wielką sieć.
<laughs> Łapie potwora w wielką sieć. Zamiast tego wszystkiego bierzecie nóż i taki jedna prosta rzecz, którą na pewno każdy ma w domu, dużo lepiej sobie poradzić z zombie niż sitko albo stojak. Także tego, to jest tylko moja porada, jestem głupi, więc...
Po prostu odczep zombie od ofiary i tyle. Przyjaciółka uratowana.
Wait, wait. O. To po co w ogóle łapać sitkiem zombie, skoro możesz mu od razu maczugą przywalić?
Do zrobienia tej sieci potrzebujesz sieci rybackiej i dwóch plastikowych rur.
A no tak, bo każdy w domu ma sieć rybacką. Każdy. Nie, może jak będzie apokalipsa zombie, to szybko jedziesz sobie do sklepu kupić sieć rybacką i jakieś głupoty. Kto się ze mną założy? No, 200% będzie użyty w którymś z tych DIY trików gorący klej. Jestem tego pewien. Zawsze jest gorący klej. Zawsze. No ale sieci rybackiej to się nie spodziewałem.
Odetnij nożyczkami jedną sekcję sieci. Użyj plastikowych opasek, żeby zabezpieczyć rączki.
Trytytki! To są trytytki. Trytytytytki. Żadne plastikowe opaski. To są trytytki. Mickiewicz w tym momencie przewraca się w grobie, jak to słyszy.
Potrzebne ci będą kalosze. Teraz znajdź w domu śruby i inne metalowe części.
Mogłem się założyć o miliard dolarów. Gorący klej. Oczywiście. Każdy w domu ma gorący klej. Każdy, każdy. Nawet bezdomni mają w domu gorący klej.
Do następnego pomysłu ratunkowego będą ci potrzebne babeczki cupcakes. Babeczki cupcakes. Usuń papierek i pokrusz babeczkę w głębokim talerzu. Dodaj skondensowane mleko. Wymieszaj. Stwórz owal z dwóch połówek. Teraz przygotuj białą pomadę cukierniczą. Zrób z niej duży wałek.
Nie wiem jak wy, ale ja tak na co dzień nie mam babeczek cupcakes w domu i pomady cukierniczej. No nie wiem jak wy, ale <laughs> chyba bym nie przeżył, gdyby była apokalipsa zombie, bo nie mam gorącego kleju, pomady cukierniczej.
Wejdź po cichu do pokoju, do którego nie dotarły jeszcze zombie. Połóż przysmak zombie na stole. Żeby uchronić się przed infekcjami i smrodem zgnilizny, użyj maski zrobionej ze stanika.
Chwila, chwila, jakim smrodem zgnilizny? Przecież to jest pomada cukiernicza, dżem i babeczki. Po co wam te maski?
A kiedy będą próbować się wydostać, wystrzelaj je. Świetna robota! Nasz świat ma szansę na
Poradnik dla młodych ludzi, jak się obronić przed apokalipsą zombie. A więc robisz murzek, łapiesz je w siatkę, a potem ich rozstrzeliwujesz. Ja kocham ten kanał. Troom, troom, dziękuję, że robicie coś takiego.
Gdy bateria w latarce wyczerpie się, będziesz mogła użyć przenośnej świeczki z wbudowanym zapłonem.
Wbudowanym zapłonem. Czyli po prostu zapałkami w sensie?
Wyciągnij knot. Przyklej knoty do pudełka gorącym klejem. Włóż świeczkę do mikrofalówki. Wlej roztopiony wosk do pudełka. Żeby zrobić zapłon, weź małą bibułkę. Przyklej kieszonkę gorącym klejem.
Gorącym klejem. Mówiłem, gorącym klejem. Ja myślę, że ona pistolet też w ogóle zrobiła za pomocą gorącego kleju. Tylko gorącego kleju. Fajnie jakby na przykład wytłumaczyła, jak zdobyć pistolet z czarnego rynku, czy coś takiego. Żebym mógł rozstrzelać tych zombie na przykład.
Podobały Ci się nasze lifehacki w razie inwazji zombie? Co zrobisz, jeśli nadejdzie apokalipsa zombie? Daj nam znać w komentarzach pod spodem. Daj nam lajka i podziel się tym filmikiem z przyjaciółmi. Subskrybuj nasz
Jak to co zrobi, jak nadejdzie apokalipsa zombie? Sitko na łeb, potem maczugą, potem rozstrzelać ich. Ale najważniejsze, użyć gorącego kleju. Także tego, ja jakby ten...